Hejka wszystkim, z tej strony Umbra. Dziś będzie Q&A, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. W tle będziecie widzieć, jak trenuję konia i pozdrawiam Klaudię Appleclaw, która chciała na początku ze mną być na odcinku, ale niestety nie udało się, bo mnie wywaliło z SSO i wszystko się rozsypało. No więc tak, zaczynajmy od pytanek. Najpierw Sabina Almekry. Jakim programem nagrywasz? Odcinki nagrywam w Recam 8, a live OBS Studio. Dobrze, kolejne pytanka są od Weronika Pięta. Ile masz koni w SSO? Około 90, 80, 70. Jakie masz plany na sierpień? Jadę do Myślenic, czyli poza Kraków. Jaki jest twój ulubiony koń w teren w SSO? Teren Zielona Dolina, Dziki Las, Stajnia Jozik. Jaki jest twój ulubiony koń w Real? Chyba Marwari. Masz swojego konia w Real? Nie. Dobrze, teraz kontra. Koń kontra pies. To i to. Dziki Las kontra DZW. Dziki Las. Gniada maść kontra siwa maść. Gniada maść. I to wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedź na te pytanka. Pozdrawiam cię też i już odpowiedziałam na nie. Pozdrawiam. Te dwie osóbki, tak, Angel SSO. Jak masz na imię w Real? Alicja. Czy jeździsz konno? Można powiedzieć, że tak. Od kiedy nagrywasz? 2-3 miesiące nagrywam.
You don't wanna see me bratty. Pet the kitty, call me catty.
Pozdrawiam cię.
Make your man call me daddy.
Dobrze, ile masz lat? Od kawiarnia Kamera Cafe.
He talk too much, he's too chatty.
10.
CEO, I'm savvy.
Masz konia w real?
Respect the bitch, I'm a maverick.
Nie. Jakie jedzenie, co lubisz najbardziej jeść?
Flexible, so elastic, but don't you dare bend the bitch backward.
Nie wiem.
Fuck a princess, I'm a king.
Jak masz na imię w real?
Bow down and kiss on my ring.
Alicja.
Being a bitch is my kink. What the fuck else did you think? Fuck a princess, I'm a king.
Koń kontra kot, kot kontra koń.
Bow down and kiss on my ring. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting your blood in the sink.
Koń. Pizza kontra arbuz to i to. Star Stable Online kontra Star Stable HC. Star Stable Online. Pozdrawiam cię, kawiarnia. Anderina Fer i And Top. Ile masz lat? 10. Ile grasz w SSO? Ponad rok. Jak się nazywa twój koń w real?
I'm no Cinderella, but I like the shoes.
Nie mam konia w realu.
Big glass platforms, bitch, I'm choosy.
Long blue hair, blue as a bruise.
Czy kiedykolwiek wkurzyłaś się na SSO?
Only trust a fella for some light amusement. I'm no prey, but I am pursued.
Jak tak, to kiedy?
Pray for me on the church's pews.
Wkurzyłam się na SSO dzisiaj i kiedyś tam jeszcze dawno temu.
No distraction can confuse me. Whiskey my hip flask, nothing fruity.
Czy nie znudziło ci się SSO?
Fuck a princess, I'm a king.
Nie.
Bow down and kiss on my ring. Being a bitch is my kink.
Pozdrawiam cię.
What the fuck else did you think?
Panna Dyom Aniwka, czyli jeśli się nie mylę, to Klaudia Appleclave, tak?
Fuck a princess, I'm a king. Bow down and kiss on my ring. It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sink.
Jak się nazywasz? Alicja. Ile lat jeździsz konno? Nie wiem. Zrobisz odcinek z widzami, że kontrolują z widzami, czy kontrolują twój, jak że kontrolują twój dzień w co? Może zrobię. Pizza kontra kebab pizza. Zapiekanka kontra hot dog hot dog. Pisanie kontra pisanie, pisanie. To na tyle, nie miałam pomysłu. Pozdrawiam. I się uderzyłam. Dobrze. Teraz odpowiem na kolejne. Teraz są pytanka od Brown Horse. Czemu nagrywasz SSO? Lubię konie, dokładniej kocham konie i bardzo chciałam mieć taki kanał dla koni. Dlaczego UmbraSSO? Nie mam pojęcia, po prostu mi się to spodobało. Lubisz mnie? Ja nie lubię, ja kocham. <laughs> Kocham wszystkich moich widzów. Jak masz na imię w real? Alicja. Jak masz zwierzę? Mam zwierzę. Masz rodzeństwo? Mam rodzeństwo. Jeździsz konno w real? Tak. Dobra. Pozdrawiam cię, Bruno Horse.
Are you insane like me?
Dobra.
Been in pain like me?
Ada... Wow.
Bought $100 bottle of champagne like me?
Ada Slepzek.
Just to pour that motherfucker down the drain like me? Would you use your water bill to dry the stain like me?
Masz Instagrama lub Discorda? Mam to i to.
Chain like me?
Będą serie filmy z udziałem widzów?
Do the people whisper about you on the train like me?
Tak. Czy twoi widzowie mogą pomagać ci w nagrywaniu filmów?
Saying that you shouldn't waste your pretty face like me.
Tak. Kot kontra pies. To i to. Miasto kontra wieś, chyba wieś, bo tam można trzymać swojego konia, jest dużo zwierząt i tak dalej. Jest dużo też po prostu nie wiem, to gdzieś mi się bardzo podoba.
I think there's a
Kuc kontra koni, to i to. Dom kontra blok, do.
These voices won't leave me
Pozdrawiam cię, Umbra, ja ciebie też.
My heart is gold up a fucking
Sega Snopstep.
Masz własnego konia? Nie, nie mam. Masz jakieś zwierzę? Jakie? Mam zwierzę, mam psa, ale w domu jeszcze jest więcej zwierząt. Jaka jest twoja ulubiona rasa konia kuca w realu i SSO? W SSO to kuca to Gotland, a w realu kuc to nie wiem. A duży koń w realu to Marwary, a w SSO to nie wiem. Jak masz na imię? Alicja. Ile masz lat? 10. Czy masz rodzeństwo? Mam. Mieszkasz w domu czy w bloku? W domu. Masz Instagrama? Mam. Masz Discorda? Mam. Jeździsz konno? Tak. Pozdrawiam cię. Nixy i E. Jeździsz konno w real? Tak. Masz lub dzierżawisz konia? Nie. Jaka jest twoja ulubiona maść i rasa? W realu moja ulubiona rasa to chyba Marwarie. Maść to chyba gniada, ale nie jestem pewna. Twój ulubiony koń w SSO? Nie mam takiego. Gdybyś mogła zmienić nazwę postaci, zmieniłabyś? Nie wiem. Pozdrawiam cię, Nix i E. Tia Purdale. Jak masz na imię? Alicja. Ile masz lat? 10. Jeździsz konno w real? Tak. Jaki masz kolor oczu i włosów? Brązowy. Od ilu grasz w SSO? Ponad rok. Ulubiona youtuberka? Nie wiem. Coś się zmotywowało do nagrywania na ety. Nie wiem. W sumie nie wiem. Pozdrawiam cię, Tia. Koniara raz, dwa, trzy. Bardzo się rozpisałaś. Zrobisz konkurs na Star Coinsy? Tak. Znaczy nie wiem dokładnie, nie wiem. Mieszkasz na wsi czy w mieście? W mieście. Kochasz widzów? Ja ich nie kocham. Ja kocham, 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 kocham. Nie jeden raz kocham. <laughs> Nagrasz odcinek z kupowania konia? Już był chyba kiedyś odcinek z kupowania konia, ale tak, jeszcze będą raczej takie odcinki. Masz swojego konia? Nie. Jeździsz konno? Można tak powiedzieć. Zrobisz kiedyś odcinek z widzami? Tak, tak zrobię. Nagrasz twoim dniu C. Nagrasz odcinek, że widzowie decydują o twoim dniu w SSO? Chyba tak.
Pytanka versus. Konie kontra źrebaki, to i to. Psy kontra koty, to i to. Psy kontra małe kotki, nie wiem. SSO kontra konie, to i to. Będziesz miała Instagram już mam. Pozdrawiam na odcinku, pozdrawiam. Jak masz na imię? Alicja. Pozdrawiam, pozdrawiam. Pytanka. Od Golden Horse teraz będą. I ostatnie pytanka. Więc tak. Od Golden Horse są takie. Jak masz na imię? Alicja. Lubisz mnie? Lubię. Będę mogła pomóc w nagrywkach jakiś na pewno. Jaki masz kolor oczu? Brązowy. Jeździsz konno można tak powiedzieć. Ile masz lat? 10. Najlepsza gra według ciebie? Star Stable Online. Jakie najbardziej lubisz psy, czyli mistrzostwa, a chodzi gdzie? Nie wiem. Kot kontra koń, koń, truskawka kontra to i to, SSO kontra Alicja Online, SSO klub w SSO kontra Niemiec klub w SSO, chyba mieć klub. To wszystko, mam nadzieję, że pomogłam podróż. Pozdrawiam. Dobrze, no to na tyle z pytanek, to ja się chyba już z wami pożegnam. Do następnego, no i pa pa! Pozdrawiam Amelię Gold Thunder. No to pa pa!